Gdzie są młodzi? Gdzie są młodzi? Ja młodym dam, chodźcie tu, młodzi! Chodźcie tu, młodzi! Ja! Gdzie wy na imprezy się wybieracie, a młodego zostawiacie?
No?
My go uspokoić nie możemy!
Jŏ ino jego laska mogę polerować.
A ja się sprawuję! Młoda, młoda, już go uspokoi. Nie puścimy was! Jak go nie uspokoicie, to sie nie pobawicie.
Już, już, już!
My już za stare lata, w nocy nas obudzi. Jak babkę głowy tylko nie będzie boleć. No i co to z nim robi?
Ale co ty tak płaczesz?
Chyba jemu się chce pić, bo ma pustą butelkę.
Młody, wyżar wszystko!
Nalej mu do nalej.
butelki, Nalejcie mu. Pomóżcie, no, dziadku.
Ja muszę się trzymać laski. Babka w nocy laskę też potrzebuje.
Dość, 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 to nie ma co dziecku.
A nie, to dziecku nie za dużo, tak? To mu zostawimy, żeby sobie jak co to dolał.
No właśnie.
Kaka. O, przodem weszło, tyłem pewno wyszło.
Tam jeszcze ma, musi dopić do końca.
No ale do dna.
O, to chyba.
No nie bój się.
Dobra, dobra, nie
będzie lepsza kupa.
Chyba se go musicie przebrać.
Ale na głowę. Czekaj.
Mówiłem ci, babka młodych grochówek nie lubi.
Daj, daj, to daj. Trochę cię spryskamy, chłopie.
Nie, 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 nie. Tutaj no.
Zamykaj oczy.
Ale to zadanie.
O, o,
i babka, pamiętasz, jak my po wojnie, co my tego Turka w stodole przechowali, co nam kebaba ostrego, na drugi dzień miałem to samo.
Ale to wystarczy dobrze przytegować i nic nie widać.
Młodego chyba trzeba go przebrać. Chyba.
Nie cebo.
Babka, babka, dasz radę?
Szybko, ale podnieś rzyć.
To jest masło orzechowe.
Dupę podnieś, no, będzie.
Białe portki mam.
Proszę bardzo, no, siadaj. Proszę. Ale nie trzeba zapinać, będzie miał przewiew.
Dobre, młody.
No.
Młody.
Dziękujemy bardzo. Dzidzia uśpiona, dobranoc.
Dzidzia sie ulolo, za pół litra sie ulolo.
Wyłączyć?